Witam serdecznie na moim kanale Wodniki. Dzisiaj dla Was czytanie miesięczne na miesiąc marzec 2024. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi. Serdecznie też Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Przypominam, że czytanie długoterminowe, więc może się okazać, że pod koniec miesiąca coś Wam tam będzie pasować. Na początku, w środku, nie wiem. To, co się tutaj pokazuje, może się już wydarzyło, może się zdarzy, albo już się dzieje. Z jaką energią wchodzicie? No i dobrze, co tutaj jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Bardzo ładnie. Co w myślach, w głowie, w planach? Jaka jest energia przy Was? Co z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. Bardzo ładnie. Na spodzie też bardzo dobrze, dlatego że jest diabeł w odwrocie, czyli że wy się uwalniacie z jakiegoś uzależnienia. Uwalniacie z jakiegoś uzależnienia w sensie jakiegoś nałogu, <clears throat> jakiegoś przywiązania do kogoś, z jakiegoś tutaj obsesji, po prostu z jakiejś po prostu kontroli, manipulacji, strachu, czyli wszystkiego, co najgorsze w diable. Przesada we wszystkim. Picie, jedzenie, używki, seks, materia, manipulacje, kuszenie, wszelkiego rodzaju toksyczne rzeczy, czyli toksyczne osoby, miejsca, sytuacje, uwalniacie się, koziorożec też. I potwierdzeniem jest ta dziesiątka buław, która jest w odwrocie, gdzie jest pokazane, że kończycie z tym, co was bardzo przytłaczało, męczyło, coś trudnego, coś ponad wasze siły, coś, co było dla was dużą odpowiedzialnością, przeciążeniem, coś, co związane może być też z trudną, ciężką pracą, która no, ma wpływ na zdrowie, szczególnie na kręgosłup. Ja na zdrowie nie czytam, ale zawsze widzę w tej karcie, że ktoś tutaj za dużo coś niesie, a to nie jest dobre.
dla ciała. I to jest pokazane, że to może być ten rycerzyk buławiany, baran, lew, strzelec. Może być tak, że wy kończycie z tą osobą, z jakimś romansem. Ale również rycerz buławiany może oznaczać, że kończycie z jakimiś trudnymi rzeczami i zabieracie się do roboty. Czyli przecie do przodu, jak ten rycerz. Z odwagą, z impetem, z siłą. Nie zatrzymuje was nikt, bo nie da rady. Rycerz buławiany idzie z impulsu. Ma na tyle odwagi i siły, żeby pokonać wszelkie trudy i możliwości. Czyli kończycie z czymś trudnym, ruszacie do przodu lub kończycie z taką osobą. Co jest podstawą tego? Że kończy się was jakiś związek. Uwalniacie się od jakiegoś związku, z jakiegoś domu wychodzicie, z jakiegoś ograniczenia. Ostatecznie tutaj podejmujecie jakąś decyzję. Może ostatecznie jest tu jakiś wyrok. Co wam pomaga lub przeszkadza? No to jest wasza energia, wodnik, że przeszkadza wam to, że jesteście uzależnieni od kogoś. Czyli ten diabeł. Pomaga wam to, że może pomaga wam bliźnięta waga, wodnik, może wam pomaga jakiś człowiek około 35 roku życia, ale może wam pomagać również tak jak rycerz buławiany, rycerz mieczowy szybko działa, czyli szybkość, bystrość umysłu, szybka reakcja, szybkie działanie, szybkie podejmowane decyzje, wyjazdy różnego rodzaju. Ta szybkość, to zdecydowanie i ta pewność siebie może wam pomóc w tym wszystkim, co chcecie osiągnąć. Odchodzi co? Jakaś tajemnica wychodzi na jaw związana z jakimś uczuciem. Brak uczucia. Poświęcanie się też w związku, bycie tą trzecią osobą też, ale bycie też poniżanym i niedocenianym, również poświęcanie się w miłości, czyli to odchodzi. Czyli jeżeli jesteście w stałym związku, to odchodzi takie coś, jeżeli jesteście w romansie, to odchodzi ta energia, gdzie wy jesteście w roli tej trzeciej osoby ukrywanej, czyli że ktoś was nie chce pokazać, wy jesteście jako ten dodatek dla kogoś, jaka ta rozrywka, która po prostu ma uprzyjemnić komuś życie, a wy jesteście jakby na marginesie, czyli wy nie chcecie już niektóre tutaj być dla kogoś rozrywką. Chcecie tutaj spełnienia, pełnej rodziny, radości, uczuć. Tu jest baran, skorpion. Ale i tych zmian, ale po prostu te zmiany przychodzą. Oczywiście ta wieża tu jest pokazana. Wieża w odwrocie mówi, że te zmiany trochę są łagodniejsze niż normalnie, że nie wszystko się rujnuje, nie wszystko się wali.
Kiedy normalnie wieży, wszystko się rujnuje, wali. I tak jak mówię nieraz, że po prostu wieża to jest takie zrujnowanie fundamentów, czyli czegoś, czego się nie da już naprawić. Że tam ciągle ktoś próbuje łatać, naprawiać, że ktoś próbuje coś jakby na siłę ciągnąć, no to to się po prostu nie da ciągnąć. I tutaj może być, że ktoś chce tu zmian. Może być również, że przychodzi, że w jakiejś rodzinie, w jakiejś tutaj związku są kłótnie. Przychodzą jakieś trudne informacje. Też tak może być. Przy was tutaj jest cierpliwość. Cierpliwość, ale również musicie się zastanowić, jaką decyzję podjąć. Czyli czekacie. Czekacie na to, może jaki ruch zrobi ta druga osoba. W głowie zmiany planów i rozpoczęcie czegoś, coś, co przyniesie wam stabilność. Może być, że ktoś powraca. Ale ten as to jest karta brama, która mówi, że coś się tu udaje bardzo dobrze. I finansowo, i zawodowo, i nowy związek się pojawia. Może być, że zakończenie jakiejś tutaj relacji spowoduje, że wy tutaj ruszycie do przodu. Tutaj jest też pokazana dwójka buław, która mówi, że podejmujecie już wybór. Kiedy w dwójce buław w pozycji prostej stoimy na rozdrożu, nie wiemy, w którą stronę iść, wodniki już wiedzą, w którym kierunku chcą iść. Chcą iść po stabilność. Mają w głowie, że będą mieć tutaj zabezpieczenia, że coś im się uda, że może zainwestują w coś, co przyniesie im profity, że może wejdą w jakąś relację, która po prostu może spełni ich oczekiwania, która będzie pewna, stabilna, bez jakichś osób, które są rozchwiane, bez osób, które na przykład je obciążają, które je manipulują, uzależniają z zewnątrz. Z zewnątrz jest osoba, która was uzależnia, od której nie możecie odejść właśnie z tego powodu. Ona was uzależnia materialnie. I teraz wy chcecie tu działać właśnie, chcecie zrzucić ten balast, chcecie zrzucić to obciążenie. Tu jest też pokazana zależność, tu jest zależność pokazana. Wy chcecie się tu uniezależnić, uniezależnić. Jest pokazany znowu ten sam Ten paź kielichowy. Może jest dla Was ważne dziecko. Może jakaś młoda osoba, skorpion, rak, ryby. Wyjście z jakiejś strefy komfortu i przyjęcie tego kielicha i ruszenie do przodu. I ten kielich tutaj wy przyjmujecie i powtórka. Aż takich rzeczy to jeszcze, no. Zobaczcie. Paź kielichów w pozycji prostej i czwórka monet w pozycji odwróconej są i tutaj, i tutaj w takim samym zestawie. Czyli te karty mają moc. Te karty są bardzo ważne. To znaczy, one mówią o tym, że macie wyjść z tej strefy komfortu, przyjąć ofertę, ruszyć w kierunku nowego, to co przyniesie Wam spełnienie marzeń. Paź kielichowy mówi o spełnieniu marzeń, o poczuciu radości, o pracy, która daje Wam satysfakcję, o związku, który jest oparty na uczuciach, na prawdziwym uczuciu i może być również, że wyjście z jakiejś blokady dzięki jakiemuś dziecku. Dziecko tu jest ważne. Ważne jest też dziecko, ważne jest uczucie, ważne jest poczucie własnej wartości. Czyli tak tutaj ja widzę Waszą sytuację. I to jest bardzo, bardzo pozytywnie, ale musi się coś wydarzyć tutaj. Tu są jakieś informacje. Musicie zakończyć tutaj zależność ze strony jakiejś osoby. Przede wszystkim materialnej. Jaka jest rada? Rada jest taka, że jesteście panami swojego losu. Bo tutaj jeszcze muszę wspomnieć o pracy. Oczywiście, że praca tutaj też. Musicie tu podjąć jakieś działania, jeśli chodzi o pracę. Zrzucić jakąś trudną pracę, która was przeciąża i ruszyć w kierunku czegoś nowego. Coś, co tutaj daje wam, tu podpisujecie umowę, tu podpisujecie umowę. Tyle tylko, że tu musicie się zdecydować najpierw, żeby ruszyć z czymś do przodu. Podjąć decyzję i ruszyć do przodu. Może wyjechać gdzieś za pracą. Jesteś panem swojego losu. Magik ma wszelkie możliwości. Sukces tutaj jest, postęp. Może osoba spod znaku bliźniąt jest ważna. Osoba, która wam podpowie. Tutaj może trzeba się upomnieć o swoje, ale przede wszystkim działalność może na własny rachunek też może być. Jakaś pozytywna praca, gdzie firma, która prosperuje dobrze. Magik ma wszelkie możliwości.
Czyli ma pieniądze, ma wykształcenie, ma tutaj środki czy miejsce, żeby rozpocząć jakąś działalność. Ma wszelkie możliwości, czyli nie możecie powiedzieć, że coś wam się nie uda, bo nie macie czegoś. Nie, tu w magiku jest wszystko, co jest wam potrzebne do rozpoczęcia nowego życia, nowej pracy. Tylko musicie zauważyć w sobie to, że macie to, że macie to. Uwaga na czarusiów, jeżeli chodzi o osoby. W magiku osoba często się pokazuje jako ta osoba, która wie, co powiedzieć, wie, jak powiedzieć, dużo mówi, oczarowuje, mówi piękne rzeczy, więc trzeba też uważać na takie osoby. Oczywiście ten magik jest w pozycji prostej, nieodwrócony, więc nie mówię wam, że będzie was okłamywać, ale trzeba uważać na to, co ktoś mówi do was. Czyli nie dać się też zmanipulować przez osoby, które mogą wam coś naobiecywać. Iść w kierunku intuicji. Giermek ten wodny, czyli kielichowy, to jest również intuicja, również intuicja. Oczywiście, że to jest niedoświadczona energia, początkująca, ale jednak to jest skorpion, rak, ryby, a te znaki mają intuicję. I tutaj mamy bardzo fajną energię siły, Uruz. Ona mówi tak: z energii przodków czerpię siłę i życiową mądrość. I tu jest pokazane, że w tej energii jest dużo siły. Aktywność fizyczna, zdrowie, dobry instynkt, wzmocnienie, odporność, lepsza sprawność. Tutaj jeśli chodzi o zdrowie, takie też psychiczne, zwycięskie podchodzenie, wychodzenie z konfliktów, czyli wy tutaj macie siłę. Ta karta, ta runiczna, ona tu pokazuje podkowę, która mówi o szczęściu. Ten tur mówi o sile, o takiej sile wewnętrznej i sile do, czyli tutaj, tak jak w tym, mówiłam w tym rycerzu, że idziecie do przodu i tak tym po prostu tak przecie do przodu. No to tu jest pokazane, żeby przejść do przodu, bo macie tutaj szansę na osiągnięcie tego sukcesu, tego po prostu, czego sobie tam zaplanowaliście, wymarzyliście. I te karty tutaj potwierdzają, że coś nowe. Tu jest też kreatywność wskazana. Może trzeba będzie wydać pieniądze na coś nowego, bo czwórka tych monet mówi, że trzeba ruszyć jakieś zaoszczędzone pieniądze. Może trzeba będzie zainwestować w coś, tak jak tutaj jest ten as, zainwestować, żeby się coś udało. Może to jest konieczne, ale to przyniesie jakiś sukces. Jestem piękna.
Jestem piękna, piękny, można by tak powiedzieć, ale co to oznacza? Czy powinienem widzieć niedoskonałość oczu, przebarwienia skóry? Czy powinienem zmierzyć się z niemożliwymi szansami? Jestem piękny, moje piękno pozostanie przez zmarszczki i lata, przez smutki i podróże, jest częścią mnie, tak błyskotliwą jak poranne słońce. Czyli trzeba tutaj siebie samego docenić. To, co to przeczytałam, to oznacza, że każdy jest inny, każdy ma inny wygląd, każdy jest sobą i każdy powinien z siebie samego docenić, bez względu na to, czy ma zmarszczki, czy nie ma zmarszczek, czy jak wygląda, czy ma jakieś swoje ułomności, czy nie. Trzeba doceniać samego siebie tutaj. Musisz docenić samego siebie, musisz być niezależny, niezależna. Kochać siebie. Mówić jestem piękna, na przykład codziennie rano, mówić samej do siebie w lustrze jestem piękna. Zadbać o siebie. No, taka jest rada. Taka jest rada. Być silnym, odważnym. Nie dać się zmanipulować, bo jeszcze tutaj patrzę, co bym tu wam mogła powiedzieć. No, być niezależnym przede wszystkim. Bo tutaj też w tej karcie to jest pokazane, że nie ma ktoś poczucia własnej wartości. Nie ma poczucia własnej wartości, nie wierzy sam w siebie i dlatego boi się odejść, boi się ruszyć z czymś. Może być, że też osoba jakaś wam wmawia, że jesteście nic nie warci i że musicie zostać z nią, bo bez niej to po prostu zginiecie na przykład. Bo ona was finansuje i że ona wam daje pieniądze i że wy musicie z nią być. A to nie jest prawdą. Wy musicie zakończyć te uzależnienia, te przybicia, te tutaj po prostu te przeciążenia. Wy musicie ruszyć do przodu, bo wy macie szansę tutaj. Tu jest pokazane, że wy macie szansę, macie możliwości, macie warunki do tego, żeby wam się udało. I tylko tutaj te rycerze będą mówić o tym, że musicie się na to zdecydować, bo wy tu czekacie. Tu jest pokazane, że wy tu czekacie. To jest czekanie, cierpliwość. Dobrze, że jest cierpliwość. Ale czekanie nie jest też dobre i blokowanie się na te nowe. Trzeba podjąć decyzję i ruszyć szybko tu, czyli podejmować szybkie decyzje, nie zastanawiać się za długo. Nie zastanawiać się za długo.
No, czyli tak by to było. Tak więc tyle dla Was. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. I do następnego razu.